Są bardzo duże nierówności i powstają ogromne kałuże wody. No wiem, że nie było to widać tego przez dłuższy czas, ponieważ nie było deszczu.
Ale to, że było Mówiono, tam są funkcja, a gdzie jest funkcja oświatowa się przy budżet, jest zabudowaniem 100 przedszkoli. Jeżeli ludzie chcą budować przedszkole publiczne, więcej będzie czekało pozwolenia dla dzieci, przyznamy mieszkańców
Przyjrzeć się.
Właśnie ze mną skarbnik tego miasta, czyli miasta Białej Podlaskiej, pan Władysław Makarewicz. Panie skarbniku, zmiany uchwały budżetowej na ten rok, zmiany w prognozie finansów na lata najbliższe, ale dwa czy trzy punkty, które mi utkwiły w głowie i które chciałbym zapytać i poprosić o rozwinięcie. Po pierwsze, wzbogaciliśmy się te kilka ostatnich miesięcy od ostatniej nowelizacji właśnie tej uchwały. Pieniędzy przybyło, pieniędzy ubyło?
Przybyło trochę środków zewnętrznych, mianowicie zwiększona została subwencja ze strony ministra finansów na cele oświatowe, to 2 700 000, 25 chyba dokładnie. Poza tym otrzymaliśmy również dotację na konserwację kaplicy Radziwiłłowskiej w Parku Radziwiłłowskim, to jest kwota 50 tysięcy. Ponadto ustalono po zakończeniu akcji sprawozdawczej kwotę środków wolnych przechodzących z roku poprzedniego na rok bieżący, to jest ponad 5 milionów złotych. I te środki zostały zagospodarowane na cele urealnienia potrzeb miasta w zakresie wydatków.
Czyli tak naprawdę zmniejszyliśmy deficyt.
Nie, deficyt został na tej samej poziomie, bo te zewnętrzne środki zostały przeznaczone na szkoły niepubliczne, pozostałe środki zostały przeznaczone na zwiększenie wydatków częściowo w inwestycjach, częściowo w wydatkach bieżących.
Tak czy siak poruszył pan dwa tematy, które chciałem zaczepić. Renowacja kaplicy w Parku Radziwiłłowskim to dobra inwestycja, dobra wiadomość.
Od lat konserwator zabytków naciska na miasto, aby zająć się tym obiektem. W tym roku zamierzamy go odrestaurować. Kwota ogólnych nakładów na ten cel to 105 tysięcy złotych.
A te 2 miliony dodatkowe na oświatę to również pomoże oświacie odetchnąć, czy nadal czeka ją program oszczędnościowy?
Te 2 miliony na oświatę przeznaczamy na szkoły niepubliczne i na szkoły publiczne, miejskie niestety ciągle jeszcze środków trochę brakuje.
I o co jeszcze zapytam? Zapytam jeszcze o remont Urzędu Miasta, bo też jest zaplanowany w tej nowelizacji.
Tak, kwota, którą przeznaczamy na poprawę substancji miejskiej tego urzędu, to są pieniądze przeznaczone na szczególnie remont dachu, który po zimie ubiegłorocznej jest bardzo nieszczelny.
Przepraszam, panie przewodniczący, poproszę o odpowiedź, ale
Proszę bardzo.
chodzi mi o rozdział 750 023. Jest zapisana kwota 750, 570 tysięcy, przepraszam.
A, już.
Zapytam, jakie sprawy zaproponowanie przystępujemy do głosowania.
Zabrać do sprawy przystępujemy zabrać głos tego, co było uwzględnione w gminie Radziwiłłowskiej.
W tej sprawie zabrać głos.
Złotych. 105 tysięcy złotych jest to wartość wkładów niezbędnych na już wcześniej wspomnianą.
Ingerencji ze strony władz naszego miasta. Przecież ja na własną rękę.
Korzystając z chwili przerwy podczas sesji Rady Miasta, postanowiłem porozmawiać z gośćmi tej sesji. Z nami znowu na zaproszenie Sławomira Słuszczyńskiego, radnego miasta, który jest z nami tutaj też również obecny. Kolejna klasa się pojawiła z nauczycielką, która ma na imię i nazwisko i z jakiej szkoły?
Anna Chmiel, jesteśmy z Liceum Ogólnokształcącego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Uczę WOS-u i to jest właśnie taka lekcja uczestnictwa w tej wiedzy o społeczeństwie, właśnie w ten sposób, że obserwują i są jak gdyby w tych realiach faktycznych, a nie tylko, prawda, poprzez to, że powiemy sobie, jak to wygląda na zajęciach. Chciałabym, żeby mieli tą świadomość, jak to wygląda w rzeczywistości, jak wygląda cały proces decyzyjny właśnie może na początku, na tym szczeblu lokalnym, ale korzystamy z różnych okazji i również sięgamy dalej, bo jeździmy do Sejmu, tam też obserwujemy, jak wygląda ten proces decyzyjny, a więc myślę, że jest to dla nich dobra lekcja, tym bardziej, że myślę, że to pokolenie ma zupełnie inną świadomość niż jeszcze nasze pokolenie, niż wcześniejsze, że to uczestnictwo, to jakie mają prawa, jak mogą dochodzić swoich praw, no właśnie trzeba ich tego uczyć i oni tą świadomość już mają. Także teraz, żeby z niej skorzystali.
A ja teraz znowu do Sławka. Wprowadzasz nową modę, bo tu pamiętam tamtą wcześniejszą...
Nową świecką tradycję.
Tak, nowa świecka tradycja nam się narodziła. Tamtą radę pamiętam, oj, nie chcę skłamać, ale nie pamiętam wizyt szkół i przysłuchiwania się obradom Rady Miasta. To już jest druga klasa i druga szkoła.
Tak, uważam, że to jest pożyteczne dla młodzieży. Mogą się na żywo zorientować, czym Rada Miasta się zajmuje, jakie są problemy w mieście. I myślę, że są to dosyć interesujące lekcje wiedzy o społeczeństwie.
Tu jest jeden fajny jeszcze aspekt. Obecność młodych ludzi uspokaja czasami radnych, bo sam wiesz, że potrafi być gorąco.
Tak, jak widać dzisiaj było też spokojnie, miesiąc temu też było spokojnie. To dodatkowy plus, żeby trochę rozładować energię pewnych osób.
To liczę na kolejne wycieczki klas tutaj na sali.
Również będę zapraszał.
Teraz trzy przedstawicielki, to jest klasa która?
To jest druga liceum.
To jest druga klasa liceum, ale bez A, B, C. Tylko druga.
C.
O właśnie, druga C. Liceum Baczyńskiego Białej Podlaskiej. Panie nazywają się jak?
Kinga.
Karolina.
Barbara.
Kinga, Karolina i Barbara. No i co utkwiło w pamięci z tej sesji, z tego fragmentu sesji?
O, co by powiedzieć, wszystko tak było ważne, bo niektóre rzeczy dotyczyły właśnie osiedla tu, gdzie mieszkam, tam przysłuchałam się bardziej tutaj.
Panie są bialczankami.
Ja tak, i tu koleżanka.
A co panie myślą o takich obradach Rady Miasta?
Bardzo ciekawe są.
Czyli jednak wbrew pozorom jest kilka tematów i dużo pojawia się tematów, które są ciekawe.
Tak. Mhm.
Później w szkole jakiś sprawdzian?
To znaczy nie tyle sprawdzian. Nie, sprawdzianu nie będzie, także możecie się powołać tutaj na publiczne wystąpienie, że sprawdzianu nie będzie, ale będziemy sobie dyskutować o tym, co jest przedmiotem no, tutaj, prawda, zaangażowania radnych, jak oni to odbierają, jak...
Czy głosowałybyście tak, czy inaczej? Jak byście te uchwały, które zostały, które zostały podjęte, czy głosowalibyście inaczej, jakoś inaczej, czy miałyście swoje jakieś inne zdanie?
Czy tak, czy...
Nie, ja myślę, że akurat dobrze by... Zgodziłam się z głosami tutaj rady.
W większości radnych.
Tak.
Na nieruchomości w związku z przejęciem spadku po zmarłym.
Sprawa nieruchomościowa względem tego zgodnie ze statutem Rady Miasta Sejmu podjęcia Rady Miasta Białegostoku.